Siemaneczko, tutaj Din Djarin, a to moje losowania. Słuchajcie, zaczniemy sobie od losowań Starego Smoka. Tutaj mam 13 losowań i elementarnych mam 8. Będą to losowania za żetony, także będziemy losować pojedynczymi pociągnięciami i zobaczymy, co nam to przyniesie. Zaczynamy od Starego Smoka. Czwóreczka na rozgrzewkę, dobra na przemiał. Drugie losowanie. Ciekawe, czy te losowania nas dzisiaj zaskoczą, czy może to będzie smuteczek, porażka. Kolejna trójeczka. Jeszcze 10 przywołań tego Starego Smoka. Fajnie by było tutaj dostać akurat jakiegoś dybuka albo coś z mroku fajnego. Jak macie jakieś sposoby na losowania, tak żeby wpadało, to piszcie w komentarzach. Widziałem na filmikach, że tutaj sobie tak majtają, słuchajcie. Nie wiem, co to w ogóle daje, co to ma znaczyć w ogóle takie majtanie. Ale wstawiają filmiki, to ja też się podzielę. Nawet jak są porażki. Jeszcze 5 Starego Smoka. I coś wpadło. Brisingr. Zobaczymy później, co to za karta jest i co potrafi. Już tylko 4 zostały do końca. Cieszę się, że chociaż coś wpadło, bo na Starym Smoku jest wyższe prawdopodobieństwo trafienia jakiejś karty. Jeszcze dwa losowania. I ostatnie. Na koniec jeszcze tutaj posłodzimy skrzyneczkami i zobaczymy, co tam ciekawego wpadło.
Dobra, wyciągamy skrzyneczkę. No dobra. Powiedzmy, że taka se. Przejdźmy sobie może do tego bohatera. Ja akurat tego Brisingera słabo kojarzę. Gdzieś tam był na planszy, ale wiem, że mi tam mocno nie zagrażał. Średnia mana, umiejętności, to jak w każdym tutaj bohaterze z tego sezonu. Tak się prezentują. Tu widać, że dwie losowe runy boskości zamienia w klejnoty zabójców smoków. To raczej standard jest dla tych bohaterów. Zadaje celowi 410, czyli nie najniżej, nawet niezłe obrażenia. Później są zwiększane, jeśli zdrowie bohatera drużyny przeciwnej jest większe o 50%. To też fajna umiejętność jest, bo można szybko kogoś tutaj zacząć. Przez 3 rundy zyskuje 150 punktów życia. To jest akurat mało. A przepraszam, w każdej rundzie, przez 3 rundy i w każdej rundzie, czyli łącznie 450. To nie jest już mało. To jest nawet spoko. Dodatkowo 15 co rundę za każdy klejnot zabójcy smoków na planszy z możliwością kumulacji do 10 razy, czyli w najlepszej sytuacji dodatkowe 150. Bohater zyskuje niewielką ilość many za każdym razem, gdy zabije wroga. No niezła jest, niezły snajperek za średnią. Zobaczymy, jeśli miałby mocny atak i zrobione w atak, aby to jakoś mocno raziło. Może być nieźle. A my przejdziemy teraz sobie do losowań elementarnych. Także tutaj mamy tych bohaterów. Tutaj jest taka sytuacja, w której możemy sobie wylosować bohaterów albo elementarnych, albo też innych, które tu akurat znamy, tu akurat widzę z 5. sezonu. Panepeus, bardzo fajna karta, naprawdę już chyba nie wiem, czy nie wolałbym akurat jego bardziej niż którąś z tych kart elementarnych, chociaż graficznie prezentują się wszystkie naprawdę świetnie. No próbujemy, 8 sztuk. Nie sądzę, żeby coś tutaj wpadło przy tak niskim prawdopodobieństwie. Tam widziałem, że te upragnieni bohaterowie 0,1, 0,2% to trzeba już mieć naprawdę szczęście albo sporo losów. A to już drugie losowanie z 8. Jeszcze 6. Jeszcze 5 losów.
Jestem zadowolony, że chociaż wpadła jedna karta z przywołania Starego Smoka. Tutaj jest niskie prawdopodobieństwo, więc nie bardzo byłbym zaskoczony, gdyby cokolwiek z kart tutaj tych bardzo groźnych by mi wpadło. No Chrym, podstawka zwykła, tutaj akurat, chociaż niech będzie sobie, bo ostatnio podstawki jakieś zmieliłem, a dostałem ulepszoną kartę, już teraz nie mogę jej rozwijać jeszcze. No ale bilans dwóch piątek jakby nie było. I Peri na koniec, trójeczka. Został jeszcze boks do otwarcia, a z boksu fajnie by było, gdyby na przykład wpadł jakiś dobry trener albo monety. 100 monet przywołania, słuchajcie. 100 monet przywołania. Zbieram te monety. Zbieram te monety na bohaterów, których można wykorzystać, których można w sory wylosować podczas wydarzenia świątecznego. Akurat nie mam z tych bohaterów tutaj nic specjalnego, a fajnie by było mieć chociaż coś tematycznego z tego przywołania. Tu akurat mam nazbierane 7 takich losowań, no ale do świąt jeszcze troszeczkę czasu zostało. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam Was. Hej, trzymajcie się.